Zacznijmy od definicji jednomianu. Mówiąc najprościej, jednomian to jest takie wyrażenie, w którym mogą występować liczby lub litery lub liczby i litery połączone znakiem mnożenia. Od tej pory liczby będziemy nazywali współczynnikami, natomiast litery zmiennymi. Więc podsumowując, zapiszmy sobie taką definicję jednomianu. Jednomian to wyrażenie będące iloczynem liczb i zmiennych. Najczęściej spotykaną zmienną w jednomianach, a później w wielomianach jest zmienna x. Niekiedy też w jednomianach mogą nam się trafić konkretne liczby, które nazywamy stałymi, na przykład liczba 8, liczba 2, minus 5 i tak dalej, i tak dalej. Ok, kiedy wiemy już, czym jest jednomian, to teraz postarajmy się określić jego stopień. Musimy na początek ten jednomian uporządkować. Zauważmy, że tutaj należy wymnożyć wykładniki potęg stojących obok siebie. I w ten sposób otrzymamy ostateczną postać tego jednomianu. Więc minus piątkę przepisujemy, znak mnożenia również. I teraz pamiętajmy, że jeśli wykładniki potęg stoją obok siebie, wymnażamy je i w tym przypadku otrzymamy x do potęgi 2 razy 4, to się równa 8. Stąd ostatecznie mamy minus 5 razy x do potęgi ósmej. Następnie rozwiążmy najważniejszą część tego zadania i wyznaczmy stopień tego jednomianu. Zapiszemy w skrócie stopień jednomianu f od x to się równa. I teraz musimy popatrzeć na wykładnik potęgi, który się tutaj pojawia, czyli na tą liczbę i ona określi nam stopień tego jednomianu. W tym przypadku ten jednomian jest stopnia ósmego. Więc pamiętajmy, jeśli chcemy określić stopień jednomianu lub wielomianu, to zawsze wyszukujemy najwyższej potęgi i podajemy wykładnik tej potęgi i to jest stopień jednomianu lub wielomianu.